No! This can't be happening! It's backfiring! Impossible! How?
Ta-da! Yo, what do you mean impossible? Your plans have been crushed by Sonic for like, ever. He stops you like it's his job or something. In fact, I can't remember a plan he didn't stop.
What are you talking about? He hasn't stopped all of them.
Name one.
Read the attention panel.
Thank you, buddy! Hey, my voice! It's back! All right!
Ah, there's the sweet sound my auditory processors know and love.
Now I remember why we changed his voice chip. <laughs> No matter. I may have suffered a setback, but this thing's far from over. I will crush Sonic!
The man gets an A for effort, that's for sure!
Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sonic Colors i wygląda na to, że wygraliśmy już po pierwszej strefie.
Hey, Tails?
Yeah?
I got a bad feeling about this.
Good, so it's not just me.
When I feel the ground shaking under my feet and see plumes of dust rising and rubble tumbling and aliens running for their lives, yeah, I get a bad feeling. So, how about you and me make like Eggman's hairline and recede?
This isn't joke time. This is running to the space elevator time.
Sorry, couldn't help myself. We're out of here!
Yeah, running now!
I to jest taki moment, w którym bardzo mi się podoba te połączenie fabuły oraz tego, co robimy w samej grze. Uciekamy przed tym, co się tam dzieje, przed tym złym przeczuciem i rzeczywiście tutaj musimy uciekać. Co prawda cały poziom, cały Terminal Velocity to jest taka oskryptowana sekwencja, gdzie właściwie biegniemy wzdłuż jednej linii i tylko poruszamy się na bokach i skaczemy. Ale fabularnie to działa świetnie. Należy bardzo uważać na tych przeciwników oraz na te małe hopki. Bardzo ciężko widać, ale jeśli się potkniemy, to wtedy się potykamy o też drugą i trzecią. I wtedy na tyle długo jesteśmy potknięci, że przeciwnicy nas trafią tymi swoimi laserami. Bardzo łatwo jest tutaj zginąć, jeśli raz się oberwie, bo wtedy najpierw się obrywa, potem przez chwilę nie mamy kontroli, potykamy się, znowu nie mamy kontroli i obrywamy kolejnym laserem ginąc. W drugiej części poziomu uciekamy przed motobagami. Zasady są takie same jak wcześniej, jeśli walniemy ich bokiem albo boostując, to wtedy dostajemy więcej boostów z wispów, które te motobagi zawierają. I w sumie motobagi naprawdę mocno się poprawiły od czasu Sonika 1. Wtedy to były takie powolne, a tutaj są szybkie jak Sonic. Eggman naprawdę się poprawił, bo wcześniej jedyne co zrobił, co było tak szybkie jak Sonic, to był Metal Sonic. I ten typek wrócił. Ale na szczęście teraz jest znacznie łatwiejszy z prostego powodu. Możemy skakać. I to jest naprawdę niesamowite ułatwienie. Tylko nie polecam tutaj boostować za bardzo, bo wtedy nie będzie widać tego przeciwnika. Po prostu będzie za daleko, nie zmieści się w kamerze i nie będziemy mieli ostrzeżeń, gdzie strzela laserem. Dlatego polecam stanąć sobie jak najbliżej i przeskakiwać nad jego pięściami. Wtedy nie musimy też niczego unikać. Po prostu skaczemy, skaczemy. Nie trzeba unikać laserów. Nie trzeba unikać motobagów, które się pojawiają w drugiej części, dlatego że ten przeciwnik <laughs> będzie je niszczył za nas. O ile tego typka w Aquarium Park nienawidziłem, to tutaj to jest całkiem relaksujący taki katarzis, że wcześniej był takim problemem, a teraz można sobie po prostu rytmicznie przeskakiwać. I to właściwie tyle, co jest na tym poziomie. Jak dobiegniemy do odpowiedniego momentu, to po prostu poziom się skończy i tyle. Nawet nie wiadomo, czy ten przeciwnik nadal zginął, czy żyje. Kto tam wie i kogo to tam obchodzi. Poziom się skończył i tyle. A co się stało z tym robotem? Nie wiadomo.
Time to bail!
Isn't that...
It can't be!
Leaving so soon? There are no lines, and I've saved the best rides for last. At least let me stamp your hand so you can come back in.
I know you're trying to be clever with this whole amusement park pun thing, but it's just coming off lame. So just say you're going to destroy us and stop embarrassing yourself.
Curse you, Sonic! Not only do you foil my plans, but you foil my speeches as well! I work hard on them! No matter. I will destroy you, and I will be victorious! Is that better?
Like a million times better. Thank you.
This robot is special! He's powered by the energy from your little friends. He is invincible! So I'd say it's been nice knowing you, but it hasn't.
I have to admit I'm a little scared. I don't think we can beat this guy.
See you on the ground, buddy.
Huh? Sonic, no!
Just got one last thing to do. As for you.
No i mamy finałowego bossa tej gry. Co jest o tyle nietypowe na te swoje czasy, że to był pierwszy trójwymiarowy Sonic, w którym finałowa walka nie była żadną superformą. W ogóle z czasu Sonic Adventure wszystkie gry miały jakąś superformę na samym końcu. Nawet handheldowe jak Sonic Advance, seria Rush, czy nawet dziwactwa typu Secret Rings. Chociaż seria Rivals nie miała walki jako Super Sonic. No, Rivals 1 i 2 jedynie nie miały. A tak poza tym, wszędzie jak nie Super Sonic, to jakaś inna forma typu Dark Fighting Sonic, albo ewentualnie chociaż Super Shadow. No a tutaj nasze nogi, nasza prędkość i nasz homing atak wystarczą do wszystkiego. Żeby pokonać tego bossa, przede wszystkim należy unikać jego ataków. O tak, oczywistość. Tylko tutaj nie chodzi tylko o to, że stracimy pierścienie. Chodzi o to, że jeśli nie oberwiemy podczas danej fazy, to wtedy boss się przesunie i jeśli trzymamy do góry, to jest ważne, trzeba tutaj trzymać do góry, to wtedy boss się przysunie i możemy zrobić homing ataki. No, na przykład teraz oberwałem, więc dlatego boss strzela jeszcze raz, zamiast po prostu się przesunąć. I w wersji na DS-a to nie jest finałowy boss. Jest coś podobnego, co też wykorzystuje moc wszystkich Wispów, ale Eggman nie jest finałowym bossem w wersji na DS-a. Tam są też poziomy specjalne, gdzie się zdobywa szmaragdy chaosu i zdobycie wszystkich odblokowuje ukrytą walkę, która jest jako Super Sonic, więc wersja na DS-a zupełnie się nie wyłamuje ze schematu walki jako Super Sonic na samym końcu. Jeśli chcemy zadać dwa razy obrażenia podczas jednej fazy, to należy wboostować tego przeciwnika po serii homing ataków. Do tego jeszcze wersja na DS-a wykorzystuje wszystkie Wispy, a tutaj tylko niektóre, na przykład jest Spikes, Cube, ale na przykład nie kojarzę, żeby ten boss kiedykolwiek użył Rocketa, rakiety. A w wersji na DS-a używa.
A może po prostu jest to atak, który jest zaprogramowany, tylko jest bardzo rzadki? No, nie mam pojęcia, ale w wersji na DS-a wszystkie Wispy, których Eggman używa, używamy i my. No i z każdym walnięciem w Eggmana i w każdym wboostowaniu Eggmana ratujemy Wispa kolejnego rodzaju. A kiedy już uratujemy wszystkie rodzaje.
You horrid little hedgehog!
Unlimited colors! Laser! Drill! Spikes! Rocket! You! Hover! Frenzy! Final.
Świetny finałowy boss, po prostu świetny, uwielbiam tego bossa. I widać, Sonic Team też bardzo uwielbia, bo później bardzo, bardzo podobne finałowe bossy były w Sonic Lost World oraz nieco mniej podobne w Forces. No, chociaż Forces tak bardziej wizualnie, natomiast Lost World bardziej mechaniką. Ale to jeszcze nie koniec gry, bo stacja jeszcze wybucha i wypadałoby uciec.
My head! Who turned out the lights?
At Eggman's Incredible Interstellar Amusement Park, you can feel comfortable knowing your safety is our number one priority.
Oh, shut up!
Ugh, this might not end well.
O nie! Eggman nie żyje. Wpadł do czarnej dziury i kto teraz będzie głównym złoczyńcą całej serii? Chociaż mam pewien pomysł. Bezdenne przepaście. <laughs> Po prostu teraz się nie zorientowałem, że już się skończył filmik, nie zdążyłem złapać pada, no i mi się wpadło. Drugi akt Terminal Velocity to jest praktycznie to samo co w pierwszym, z tą różnicą, że uciekamy przed dziurami, a nie przed przeciwnikami. I jest to bardzo krótki akt, więc to już jest koniec Sonic Colors, ale zostały jeszcze poziomy dodatkowe. Dlatego to jeszcze nie jest koniec tej serii, zostały jeszcze 4 odcinki. Po prostu tych poziomów dodatkowych jest dużo i to są normalne poziomy.
Sonic, are you okay? Man, I can't believe you made it through that.
Like you thought I wouldn't?
The only thing I was thinking about was getting pushed into an elevator.
Well, a hedgehog's gotta do what a hedgehog's gotta do.
Great job, Sonic.
Thanks, but I had a little help during that last part.
He said, thank you for saving us.
<sighs> You're welcome. Thank you for saving us.
He says, you are welcome.
That thing's translating pretty good.
Yep, I finally got all the kinks out. We can talk to them perfectly now. Oh, great. He says, goodbye, my friends, I have to go. <laughs> Just when I got this thing working.
Better late than never, buddy. Right on.
Faster, you idiot! Faster! Put your backsides into it!
Technically, we don't have backsides, boss.
I don't care! Just push! We have to hurry! I already have my revenge planned out, and next time I will not fail!
Of course you won't, boss. Of course you won't. On the bright side, a certain someone got their voice back.
I feel like my own self! All I want to do is talk, talk, talk! Hey, remember when we were chasing those little alien guys? What's up with those things anyway? They sure were funny looking! <laughs> Smell good though.
Ugh, what I wouldn't give for the maddening silence of space right about now.
Sushi, hey, I heard they started using fish. Bummer we didn't bring any with us. Not that we could eat it since we're robots, but we could have looked at it. I love looking at stuff. I love stuff. The fireworks show at the end was great. Hey, how did we get all this stuff to blow up like that anyway? Loved it. By the way, did we destroy Sonic this time? No, I'm sorry. Dumb question. We never destroy Sonic. Ah! Hey, where are we Go. Ooh, look at that star. Oh, and that one's nice. Oh, look at that.
To co myślicie o Sonic Colors i o tej serii? Podzielcie się w komentarzach. Jeśli będziecie oglądać odcinki dodatkowe, to do zobaczenia w następnej części, a jeśli nie, to do zobaczenia w następnej serii. I pozdrowienia dla Szyny, ty to masz wymagania. Dla Bartosza Zdrojewskiego i dla Carmel X Star. Następnym razem pozdrowienia będą wyłącznie na końcu serii, bo chyba was rozpestwiłem.